Dzień dobry, zapraszam na porównanie najnowszego Nissana X-Traila i nowości, którą wciąż się cieszymy, Mazda C X sześćdziesiąt. Dosyć nietypowe, bo mimo bardzo podobnej ceny i podobnych gabarytów, są to samochody, które pod maskami mają coś zupełnie innego. Serdecznie zapraszam. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Pod maską Nissana trzy cylindry, ale generalnie w tym samochodzie mamy aż trzy silniki, jeden benzynowy i dwa elektryczne. Pod maską Mazdy oczywiście sześć cylindrów, wysokoprężne, więc teoretycznie nieporównywalne, ale czy aż tak bardzo? W testach spalania, które robiliśmy temu autu, wyszło nam sześć przecinek siedem benzyny na sto kilometrów i dokładnie na tej samej trasie, dokładnie taka dwustukonna Mazda spaliła nam sześć przecinek trzy ropy, więc bardzo, bardzo zbliżone dane. Zbliżone są również przyspieszenia. W przypadku tego samochodu w topowej wersji mamy siedem przecinek dwa do setki, ten robi to w osiem przecinek cztery sekundy. No oczywiście są zupełnie inne wrażenia, bo tutaj silnik dwustudwunastokonny działa jako generator. Tak naprawdę na koła ten samochód, y, siłę przenosi przez dwa silniki elektryczne, jeden na przedniej osi, drugi na tylnej. Tu w przypadku tej podstawowej wersji, która powinna mieć porównywalną cenę, ona kosztuje dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, tutaj mamy nieco ponad dwieście trzydzieści. Y, mamy napęd na tylną oś, silnik umieszczony jest w ten sposób, jest to R sześć, także naprawdę jest to iście diabelskie porównanie, ale nie dziwię się, że się zastanawiacie, bo tak jak ten samochód jest bardzo, bardzo fajny, tak ten samochód daje jeszcze tą taką odrobinę frajdy z jazdy. Ale zanim sobie zobaczymy, jaka jest ta frajda w przypadku obydwu tych modeli, zapraszam Was do środka. To wnętrze, wnętrze Nissana X-Traila nie raz Wam pokazywaliśmy, ale zobaczmy sobie je jeszcze raz. Ono jest bardzo, bardzo dobrze wykończone. W tej cenie dwieście trzydzieści jeden tysięcy mamy dokładnie taką wersję, dokładnie z takimi przeszyciami, z taką miękką, fajną tapicerką, z drewnem, które prawdopodobnie jest imitacją, już kiedyś o tym mówiliśmy, z indukcyjną ładowareczką, z dwoma U S B, nowszy, starszy typ, także dla każdego coś miłego, a do tego klasyczne sterowanie klimatyzacją, dosyć fajny, duży wyświetlacz, ale nie taki jakiś bardzo bijący po oczach. No i oczywiście to, co wszyscy teraz lubią, czyli wirtualne zegary, które w Nissanie wyglądają w ten sposób, a do tego różne systemy, takie rodem z Infiniti, to co parę lat temu było tam totalną nowością, w tej chwili można mieć również tutaj sporej wielkości schowek. Ktoś tu chyba jeździł z dziećmi.
No i bardzo fajne, wygodne fotele. To jest samochód zdecydowanie nastawiony na komfort podróży i taki komfort podróży w tym samochodzie jest oczywiście osiągalny. Bardzo dobrze to jest wszystko zrobione. Przesiądźmy się teraz do auta, które ze swej natury jest nieco bardziej sportowe, nieco bardziej nastawione na to, żeby dawać przyjemność kierowcy, a do tego, jak na mój gust, jest takie bardzo, bardzo amerykańskie, czyli do Mazdy. Tak C X sześćdziesiąt wygląda w środku, też nieraz ten samochód Wam pokazywaliśmy. Również jeżeli chodzi o materiały wykończeniowe, to jest tutaj bardzo, bardzo przyzwoicie, jest to dobrze wykończony samochód. Obsługa klimatyzacji podobnie prosta jak w tamtym samochodzie, co prawda nie mamy pokręteł, tylko mamy przyciski od temperatury, ale wszystko jest logicznie wymyślone, do tego fajny joystick, pokrętło do sterowania tym pięknym ekranem, który mamy tutaj, który jest też fajnie wpasowany, też nie jest za duży, a do tego bardzo logicznym miejscu pokrętło od regulacji radia, przy okazji można sobie je wyciszyć, wyłączyć. W przypadku tego samochodu no nie mamy podstawowej wersji, więc mamy wirtualne zegary, ale na naszych filmach taką podstawową wersję za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy możecie zobaczyć. Tutaj fotele wyglądają w ten sposób. Mam wrażenie, że mimo tego takiego dosyć klasycznego wyglądu są nieco bardziej sztywne niż w Nissanie, nieco bardziej sportowe. Podłokietnik również otwierany w takie dwa sposoby. Dwa gniazda U S B już w tym wypadku typu C. No ale on jest taki ogromny, ten podłokietnik jest taki wielki, bardzo w amerykańskim stylu. Mega mi się to podoba, ale warto jeszcze zobaczyć, jak wyglądają tyły tych samochodów, w którym z tych aut jest więcej przestrzeni dla pasażerów, którzy jadą w tylnej części. Prorodzinne rozwiązania w Nissanie, czyli na przykład możliwość przesuwania sobie kanapy, regulowania jej oparcia, oczywiście w tych proporcjach jedna trzecia, dwie trzecie. Usiądźmy sobie po raz kolejny w tym samochodzie. Tak, mimo tego, że mamy tutaj panoramiczny dach, miejsca nad głową jest mnóstwo. O tym, co się dzieje tutaj, chyba nie muszę mówić, już to nieraz mówiłem. Jest to prawdziwy samochód rodzinny. A to jest składanie. A jak się robi podłokietnik? Tu nie ma podłokietnika. To całe jest podłokietnikiem. Czyli to trzeba zrobić tak. O, proszę. Podłokietnik z zagłówkiem. Ale bardzo fajne cup holdery, duże. Trójstrefowa klimatyzacja, podgrzewana kanapa. No tutaj widać, że jesteśmy w topowej wersji wyposażeniowej, a do tego znowu dwa gniazda U S B nowszego i starszego typu. Czas teraz zobaczyć, jak to wygląda w Maździe. Jeżeli chodzi o możliwość regulacji tylnej kanapy Mazdy, mamy nieco mniej możliwości, bo można tylko ustawić ją w dwóch poziomach, takim i takim, i ten bardziej komfortowy wybiorę. Pod względem ilości miejsca, tutaj na długości nóg, ten samochód ma tego miejsca mniej. Czy mało? Zdecydowanie tak bym nie powiedział. Jest to również bardzo porządny, rodzinny samochód. Oj, ma taki cudownie miękki podłokietnik, ale jak go wysunąłem, to już tutaj moje kolano się wbija w fotel kierowcy. On jest oczywiście ustawiony pode mnie. Tak samo był w tamtym samochodzie.
Podobnie jak z przodu dwa gniazda U S B typu C, tego starego typu nie mamy. W przypadku tej wersji mamy jeszcze gniazdo dwieście dwadzieścia V i podgrzewanie tej pięknej kanapy, e, oddzielnie dla lewej i prawej strony. Ale tak, nieco mniej miejsca jest o dziwo w tym samochodzie. Nie spodziewałem się tego, ale są to różnice niewielkie i to auto również spokojnie może pełnić funkcję samochodu rodzinnego. Nie dość, że w X-Trailu mamy napęd na cztery koła, czyli ta oś jest również napędzana, ta z tyłu, to jeszcze gdzieś tu jest ukryty silnik elektryczny. A zobaczcie, mimo tego jaki wielki bagażnik udało tu się wygospodarować, pięćset siedemdziesiąt pięć litrów. I żeby nie być gołosłownym, że te samochody są porównywalne, w przypadku tylnonapędowej Mazdy C X sześćdziesiąt, zresztą tej z napędem na cztery koła również, mamy tego bagażnika pięćset siedemdziesiąt litrów, także bardzo, bardzo porównywalne są te samochody. Oczywiście w Nissanie możemy sobie wybrać wersję siedmioosobową, ale to nikogo nie interesuje. W Maździe takiej możliwości nie mamy. Wspaniale jest jechać tylko w tym trybie takim, kiedy generator nie pracuje, kiedy nie słychać silnika spalinowego tego trzycylindrowca pojemności tysiąc pięćset litra. E, no bo naprawdę wtedy ma się wrażenie jazdy samochodem elektrycznym. W momencie, kiedy potrzeba tego prądu nieco więcej, oczywiście ten silnik spalinowy się odpala, e, jest nieco głośniej wtedy w Nissanie, ale dalej wrażenie, jeżeli chodzi o przyspieszenie, o tę liniowość, jaka tutaj występuje w momencie, kiedy rozpędzamy ten samochód, są dokładnie takie jak w samochodzie elektrycznym. No, z tą małą różnicą, że nie trzeba długo czekać na ładowanie, nie trzeba kombinować, jak gdzieś tym autem dojechać, tylko po prostu jedzie się na stację paliw, tankuje się do pełna, a nie jest to wcale mały zbiornik. I w momencie, kiedy jeździmy naprawdę spokojnie, tutaj kolega pojechał tym samochodem na Kotle do Zakopanego i z powrotem, jak sam mówi, nie przekroczył stu dziesięciu kilometrów na godzinę i udało mu się uzyskać spalanie pięć przecinek pięć. To ile auto spaliło w naszym teście spalania, oczywiście już mówiłem, ale dalej to są bardzo, bardzo optymistyczne wartości. Oczywiście jak się leci cały czas sto czterdzieści autostradą, to ten samochód przestaje być tak bardzo oszczędny, jak potrafi być w innych sytuacjach. No ale dalej, to jest kawał samochodu, który waży prawie dwie tony, jak tu załadujemy ludzi, rodziny głównie, jak załadujemy tutaj sprzęt, to naprawdę może się zrobić całkiem ciężkim pojazdem. Do tego, tak jak już też Wam pokazywaliśmy, ten napęd na cztery koła rzeczywiście daje tutaj radę, mimo tego, że nie ma fizycznego połączenia między przodem a tyłem. I tak naprawdę komputer potrafi sobie sterować nawet jednym kołem, czyli w takiej sytuacji, kiedy trzy koła stracą, tracą przyczepność, jest w stanie przerzucić moment obrotowy na jedno z nich. Więc jest to bardzo fajne rozwiązanie.
No i do tego jest to samochód bardzo komfortowy, nim się bardzo dobrze jeździ. Mimo tego jest to samochód, który potrafi być całkiem szybki, no bo te siedem przecinek dwa w topowej wersji, a w tych takich wersjach nieco biedniejszych siedem do setki. To jest bardzo, bardzo dobry rezultat. Do tego zobaczcie, teraz się zatrzymamy, auto hold nas zatrzyma. No, troszkę mocniej muszę nacisnąć. Proszę bardzo. Te systemy tutaj są bardzo fajnie skalibrowane. Nie ma czegoś takiego, jak to było kiedyś w tych samochodach. No nie mówię o Nissanie, tylko generalnie, że te systemy próbowały nas tutaj zabić, czy próbowały wyręczać kierowcę. Tu naprawdę one się w ostateczności uruchamiają. Nam się to nigdy nie zdarzyło. Jest to wszystko bardzo fajnie skalibrowane, bardziej, bardzo fajnie zrobione. Do tego, no przez to, że to auto ma dobre osiągi, no to możemy jeździć czymś komfortowym, ale w momencie, kiedy chcemy sobie pojechać nieco szybciej, nieco szybciej oczywiście jak na tak wielkiego kloca, no bo umówmy się, te kompaktowe suwy stały się w tym momencie ogromne, no tutaj właściwie jesteśmy nieco wyżej, to jest powiedzmy segment D suwów. Ale dalej te auta małe nie są, a mimo tego mamy bardzo fajne osiągi w przypadku tych samochodów. No ja jestem fanem tego auta. Zdecydowanie, gdybym potrzebował takiego samochodu, to bym sobie zobaczył, jak wygląda leasing, jak wygląda wynajem długoterminowy tego auta. Jak to wygląda w Carsmile, możecie sobie zobaczyć pod tym filmem, tam jest link. Zresztą do Mazdy również. Również takie Mazdy mamy, możemy Wam sfinansować takie samochody. I teraz do takiej Mazdy Was zapraszam, bo jestem ciekaw, jak po tym aucie, które jest takie, no mimo dobrych osiągów, mimo nawet lepszych osiągów niż tamto, jest takie bardzo uspokajające. Tamten samochód, jak wiem z niejednego testu, który przeprowadziłem, jest taki, no i fajniej brzmiący, i fajnie jeżdżący, więc jestem ciekaw, jak wypadnie bezpośrednio po tym, jak się przejechałem Nissanem. No i teraz zamiast trzech cylindrów i trzech silników mamy jeden silnik, sześciocylindrowy, wysokoprężny, ułożony wzdłużnie, z wałem napędowym, do którego jest odprowadzana moc i moment na tylne koła, dwieście koni, czterysta pięćdziesiąt niutonometrów w tej wersji z napędem tylko na jedną oś. Oczywiście jeszcze jest wersja czteronapędowa, wtedy koni jest o pięćdziesiąt kilka więcej i dużo więcej momentu obrotowego, ale naszym zdaniem ta wersja dwustukonna w zupełności wystarczy. Taki samochód testowaliśmy na naszej trasie testowej i naprawdę niewiele tam wtedy spalił. No i to, co jest najpiękniejsze moim zdaniem w tym samochodzie, to jest zdecydowanie dźwięk tego sześciocylindrowego, rzędowego diesla. To naprawdę potrafi sprawiać wielką przyjemność, pod warunkiem, rzecz jasna, że takiej przyjemności szukacie, że jesteście kierowcami, właścicielami samochodów, osobami wynajmującymi, którzy mają ochotę słyszeć ten piękny silnik w momencie, kiedy sobie tym samochodem przyspieszacie. No bo Mazda, mimo tej całej swojej sportowej, e, sportowego image, no jednak jest samochodem minimalnie wolniejszym w tej wersji tylnonapędowej od Nissana, którym przed chwilą jeździłem, ale jest zupełnie inne wrażenie jazdy tym samochodem. On jest taki bardziej zwarty, zawieszenie jest bardziej sztywne, chociaż no nie można powiedzieć, że niekomfortowe.
A nawet ta kierownica, nawet to, co się tutaj dzieje, jest takie bardziej stonowane, mniej odwraca uwagę od tego, co dzieje się na drodze, a do tego dalej mamy ogromnego, rodzinnego suwa. Przyznam się, że bardzo Maździe ten samochód się udał. Jest minimalnie mniej rodzinny, no bo tak jak widzieliście, tylna kanapa jest troszkę bardziej ciasna. Jest trochę mniej tych rozwiązań takich typowo rodzinnych w tym samochodzie. Przestałem gadać, żeby sobie znowu posłuchać tego silnika, ale całość spokojnie rolę takiego auta rodzinnego może spełniać, dużego suwa, suwa segmentu D. On jest minimalnie większy od X-Traila, ale X-Trail jest na przykład wyższy, także to też jest takie, tamten samochód jest takim bardziej klasycznym suwem, ten jest takim suwem, no, przywodzącym trochę sport na myśli. No jakby nie było, C X pięć, do której nawiązuje stylistycznie, jest jednym z bardziej popularnych modeli Mazdy, chyba forever. Pewnie M X pięć go bije, no ale to mówimy o iluś tam generacjach od dziewięćdziesiątego, osiemdziesiątego dziewiątego roku, jakoś tak to było robione, z tego co pamiętam, N A. Eee, więc to jest bardzo, bardzo fajny samochód. Powiem szczerze, gdybym miał taki samochód sobie sfinansować, tej wielkości, o takich gabarytach, o takim spalaniu, no bo te auta mają porównywalne spalanie, to tego dowiozły, dowiodły nasze testy. Miałbym duży problem, czy kupić sobie takiego Nissana, który jest fajny, wygodny, który jeździ jak elektryczny samochód, który ma te wszystkie fajne rozwiązania, ale wielkościowo jest podobny, czy kupić sobie auto z oldschoolowym, wysokoprężnym dieslem, no oczywiście to jest miękka hybryda, no ale to tam niewiele daje, powiedzmy, e, ale mieć właśnie ten dźwięk, tylny napęd i tak dalej. No, miałbym duży, duży problem i nie zazdroszczę tym, którzy muszą przed takim dylematem stanąć, bo i jeden, i drugi samochód mają naprawdę sporo do zaoferowania. No, chyba bardziej jednak ciągnie mnie w stronę Mazdy, ale Nissanem wybornie mi się jeździło i bardzo lubię też ten samochód. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.